Witam, witam. Dzisiaj pokazujemy właśnie złote tutaj na filmiku. Będziemy im zmieniać wodę, bo dostawały przez 3 dni Baycox na salmonellę. Prawdopodobnie zachorowały właśnie na tą chorobę. No niestety 3 sztuki mi odpadły. Czwarta już się ma lepiej, już tutaj widzę, że już taka żywsza, nie chodzi skulona, gdzieś tam w rogu nie przysiaduje. Zajada sobie, także jest poprawa. Zostało mi ich 9 sztuk. Mam jeszcze jedną sztukę taką mniejszą. W innej wolierze jest. Tutaj właśnie widzimy samczyka ładny. Mamy dwa samczyki takie już ładnie właśnie się wybarwiają. Już 100% samce. I jedna kurka jest. Bo to akurat te 3 sztuki są z tych moich pierwszych, z pierwszej inkubacji, co włożyłem. Także tutaj mamy właśnie 3 takie sztuki większe. O, tutaj właśnie widać tego kogucika. Mamy też tutaj jedną kurkę, mamy swinoę z nimi. Ze względu, że wszystkie koguty sprzedałem, dwie kurki sobie zostawiłem, są w osobnej wolierze. No a ta jedna tutaj po prostu dobrze się z nimi dogaduje. Także tutaj została. Zaraz nam tutaj wyjdzie. Także ją pokażę też. No jak widać, ładnie się wybarwiają. Tutaj o, proszę. Jak widać kogucika, ładną główkę już dostaje żółtą. Dzioby pootwierane, bo naprawdę jest gorąco. Ponad 30 stopni.
Wszystkie obrączkowane, tak jak widać. Jeszcze czekam, aż większe będą. Także będę sprzedawał, no bo muszę tutaj te woliery po prostu opróżnić, wysprzątać, dobrze zdezynfekować wszystko, bo będę tutaj trzymał właśnie z jednej strony versicolor parę, a z drugiej strony nepalskie białoczuby. Będę musiał właśnie, będą ich tymczasowe właśnie woliery. Także to będę, no chcę jak najszybciej się właśnie też pozbyć złotych. Obok mam właśnie melanistyczne, żeby po prostu je sprzedać i to wszystko wysprzątać. Także no troszkę mam jeszcze czasu, tam niecałe 2 miesiące. Także już za miesiąc będę sprzedawał złote. Jakby ktoś szukał, zapraszam. Dolnośląskie, Przemków. Kogucik sobie patrzy tutaj na nas. Tutaj akurat daliśmy pokrzywę im, no jak widać, naprawdę zieleniznę lubią. Pokrzywa zdrowa, śmiało można dawać. O, tutaj mamy drugiego kogucika. Też już widać czerwone plecy dostaje, z tyłu za nim kurka jest. To właśnie te 3 sztuki najstarsze są z tych moich pierwszych lęgów. Także no jakby ktoś szukał, zapraszam do kontaktu. Tutaj nam wychodzi kurka właśnie z Finoe, pokazuje nam się. No tutaj widzimy właśnie kurkę z Finoe. No powiem wam, że leciutko te złote ją tam podskubują. Nie jest to tak, że nic tam jej nie robią, bo gdzieś tam no lekko skubnie, ale to jest, powiem wam, no naturalne. Jak właśnie mamy tyle tych bażantów w tej jednej wolierze, tym bardziej, że ona gdzieś tam cały czas jest schowana, a te młodsze bażanty podchodzą i ją po prostu tam gdzieś skubią. Ale nie ma takiej tragedii jak obok właśnie przy melanistycznych. No tam powiem wam, że ten kanibal coś mi tam to polecił, no nie sprawdza się to, powiem wam wcale. Nie widziałem żadnego efektu, rezultatu, nic, dlatego przeszedłem na surowe mięso, tak jak było w tamtym roku. Najlepiej mi się to sprawdza, jest efekt, nie podskubują się.
Także dla mnie ten kanibal do picia to jest taki, nie wiem, może u kogoś, no u mnie się to w zupełności nie sprawdza. Wolę o wiele to mięso surowe, jakoś do tego jestem bardziej przekonany. Tutaj właśnie mamy te najstarsze melanistyczne. Mamy tutaj dwie kurki, a resztę kogucików. Musiałem je, mówię, porozdzielać na woliery. Mam je na trzech wolierach. Nawet powiem wam na czwartej. Tam na czwartej mam najmniejsze takie. Najmniejsze. I jeszcze mam w odchowalniku pod żarówką chyba, nie wiem, z 8 młodych, jak dobrze pamiętam. Także mówię, no w tym roku melanistycznych mamy dość sporo. Jakby ktoś był również zainteresowany, zapraszam do kontaktu. Mogę przywieźć na targ do Miejskiej Górki, Śmigiel, Wińsk lub Jezierzyce Kościelne. Pojeżdżę na te targi, także jak coś, to zapraszam. Mogę podrzucić, jak będę przy okazji. A naprawdę, jak widzicie, no te piórka już się im ładnie mienią na słońcu. Powolutku już się też tam coś, o, ładny kogucik wybarwia. Mówię, wszystkie dzioby pootwierane, bo jest gorąco, jest no ponad 30 stopni. Chce im się pić. Człowiek gdzieś jakoś tam się schłodzi tą wodą, no a one no gdzieś cienia szukają. Próbuję gdzieś tam, próbowałem polewać je wodą, ale powiem wam, że bażant jednak tego nie lubi. On woli gdzieś się w cieniu schować za krzakiem, niż tam być oblewany wodą jak gołębie. Także tutaj to się najlepiej sprawdza właśnie. Zacienione miejsca dla nich, żeby się mogły schować przed tym upałem. Także no co więcej mogę dodać. Życzę miłego oglądania, zachęcam do subskrypcji, do lajkowania moich filmów. Zapraszam do obejrzenia pozostałych moich filmów, kto nie widział, a jest ich tam nawet troszkę sporo. Można śledzić mój kanał na Instagramie, również na stronie facebookowej. Pozdrawiam.